Z tatą w zoo Wiesław Drabik. Tato zabrał mnie do zoo. W zoo zawsze jest wesoło. Tacie duszno pod krawatem, ale idzie z aparatem i kanapki niesie w dłoniach. Może nakarmimy słonia? Zrobię ci przy słoniu zdjęcie, lecz stań dalej, nie przy pięcie. Bliżej trąby, bliżej uszu. Powiesz mamie, byłem w buszu. Czekaj, bo słoń stanął tyłem. Nie, to trąba, już zrobiłem. Wszystko widać jak na dłoni, tylko słonia ktoś zasłonił. Już znudziły mi się słonie. Popatrz, tato, tam są konie. Małe, duże, różne rasy, białe, czarne, w łaty, w pasy. Ten ma bardzo długą szyję. Jak on taką szyję myje? Ten, co pręgi ma na żebrach, to nie koń jest, tylko zebra. A ten z szyją to żyrafa. Osioł ze mnie, co za gafa. Kici, kici, popatrz, kotku, a ten z grzywą jaki słodki. To jest wybieg wielkich kotów, każdy pożreć nas jest gotów. Widzisz, gryzą jakieś kości, może zjadły swoich gości. Tygrys w paski, lampart w łatki, a lew z grzywą cały gładki. Zaś ten czarny to pantera, uciekajmy, pysk otwiera. Tu są żółwie, krokodyle, wychowały się nad Nilem, a tu bardzo długi wąż. Ciągnie on się wciąż i wciąż. 10 metrów ma długości, mógłby połknąć nas w całości. Całe szczęście jest za szybą. Chodźmy stąd, syneczku, szybko, bo tu duszno, mówi tata. Uff, jak dobrze bez krawata. Popatrz, synku, na te ptaki, jakie piękne mają fraki. Ponoć fraki wyszły z mody, a tu chodzą w nich do wody. To pingwiny, poznał tata i my głupio bez krawata. Tato, widzisz tam niedźwiedzia, z apetytem wcina śledzia, stary niedźwiedź nieszczęśliwy, ze starości cały siwy. Tak się z tego śmiały foki, że aż je bolały boki. Hieny też się z taty śmiały, bo go małpy przedrzeźniały i ukradły mu banana, niepotrzebnie drwił z pawiana. A struś dziobnął tatę w czoło, Z tatą w zoo jest wesoło.